Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was na moim kanale Innowacyjny Dom. Dzisiaj jesteśmy niedaleko Katowic, instalujemy pompę Mitsubishi Zubadana. Porozmawiamy z chłopakami, którzy w tej chwili montują tą jednostkę. To jest Zubadan moc dziesięć kilowatów plus ALL-IN-ONE jednostka wewnętrzna z, ze zbiornikiem dwustulitrowym. Zapytam ich pewnie o kilka rzeczy, zobaczymy, jak to wszystko wygląda i w takim razie zapraszam. Jeśli się będzie podobało to, o czym mówimy, jak mówimy, to proszę ta, tego lajka i zapraszam do oglądnięcia. Wojtek, co tutaj się dzieje w tej chwili?
No, montujemy teraz elektrykę w pompie, jest zasilanie, jest komunikacja, w sumie w jednostce zewnętrznej tylko tyle. No i w sumie, w sumie tyle w jednostce zewnętrznej, jeśli chodzi o instalację elektryczną.
E, powiedz mu, mi, wi, wi, widzę stan tej pompy, jak, jak ona jest, jest teraz zamontowana. Jak długo tutaj jesteście?
W piątek zaczęliśmy montaż, no i dzisiaj myślę, że go skończymy, jest poniedziałek, dwa dni montaż, dwie osoby, więc w miarę szybko będzie zamontowane.
E, powiedz mi, bo rozmawialiśmy wcześniej, że zadam Ci takie pytanie. Czy lubisz e, tak instalować e, pompę Mitsubishi?
Tak, bardzo lubię, bo widać, że to jest jakościowo bardzo dobre pompy. Bardzo fajnie się, przyjemnie je montuje, też instrukcja, jeśli nawet można zobaczyć, jeśli ktoś ma mniejszą wiedzę, no to z instrukcji może wszystko wyczytać, wszystko się dowiedzieć.
A czy jest coś specyficznego w tej pompie, co wyróżnia tą pompę z Twojego punktu widzenia jakby elektryka?
Jakość wykonania, te piny, które są elektryczne, są bardzo mocne, w niektórych pompach przy dociskaniu nakrętek one się przekręcają, więc tutaj jest naprawdę fajnie, solidnie to wykonane. Elektrycznie podejścia są bardzo fajne, nie, bez kombinacji z dołu, nie zacieka deszcz, bo większość pomp ma z boku lub z tyłu e, dławiki, te dławiki trzeba izolować, a tutaj wejście z dołu, e, deszcz nie, nie, nie wchodzi do jednostki.
Czyli pod względem instalatorskim ta pompa jest, jest fajna.
Bardzo fajna, bardzo fajna, bardzo przyjemnie się montuje.
A co to teraz taki dźwięk, słuchaj, taki tr, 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 tr. Powiedz mi, co to jest?
No, mamy, mamy tutaj pompę próżniową. Przed y, puszczeniem gazu, który znajduje się w pompie, trzeba wypróżniować cały układ. No i teraz akurat kończy się próżniowanie, bo już dobre kilka godzin już działa.
Wojtek, powiedz mi, tu widzimy etap, w jaki w tej chwili to jest robione. Co jeszcze Cię tutaj czeka pod względem elektrycznym?
Teoretycznie już jest jednostka podłączona elektrycznie, już jest skończona, próżnia się kończy. Wcześniej była robiona próba szczelności, mamy tutaj też gaz, jest już po próbie szczelności, kończy się próżniowanie, więc teoretycznie już jednostka zewnętrzna jest zakończona.
Wejdźmy do środka, zobaczymy, co się dzieje tutaj u Kuby.
Kuba, co u Ciebie się tutaj dzieje?
No, u mnie już końcówka. Zostało tylko wpiąć centralne ogrzewanie, czyli wbić się w tamte rury. Teraz kończymy pakować bufor. No i jak zepniemy, będziemy zalewać instalację. Sprawdzać, czy wszystko jest szczelne, odpowietrzać układ u góry. No i zostanie jeszcze tylko zabawa ze sterownikami pokojowymi, bo układ jest tutaj wykonany na buforze, który jest spięty równolegle. Yy, ponieważ całe sterowanie domu, które już jest wykonane, nie będziemy go zmieniać, bo jest, yy, no klient jest zadowolony z tego sterowania. Zainstalujemy dwa czujniki na zasilanie i powrocie. No i później będziemy sprawdzać, jakie są przepływy na instalacji. Instalacja jest wykonana rurą P P czterdzieści, ale P N szesnaście, żeby cienkość P N dziesięć jest jeszcze, no ale do centralnego się nie nadaje. Yy, na powrocie zainstalowany jest filtr magnetyczny, żeby ściągnął wszystko, co jest złe z układu. Yy, zasilanie, powrót. Yy, wykonana jest tutaj również cyrkulacja. Cyrkulacja jest trochę inaczej wykonana ze względu na to, że będzie wpychać tak jakby do króćca zimnej wody, ale jest to związane z tym, że lodówka nie posiada akurat osobnego wyjścia na cyrkulację, więc trzeba to tak rozwiązać. Co by jeszcze o tej instalacji można było powiedzieć? Jest tutaj piec gazowy Vaillanta, który nie jest y, spięty y, z pompą ciepła. Klientka będzie miała możliwość y, przekładania go na zaworach, bo nie jest zdecydowana, czy jeszcze ten piec pójdzie do likwidacji, czy nie. Czyli no nie warto go na razie tak podpinać. Jeżeli będzie taka opcja do podpięcia, to wtedy wepchniemy go do bufora yy, i piec będzie jako dodatkowe źródło ciepła.
Kuba, powiedz mi, ty, bo tutaj mamy pewnego, pewne elementy całego systemu, czyli bufor mamy dwustulitrowy i mamy tu jest jednostka wewnętrzna ALL-IN-ONE Mitsubishi, też z dwustulitrowym zbiornikiem.
dwustulitrowy.
Czy jesteś w stanie coś powiedzieć jako osoba, która montuje ten, jakby te pompy z tymi all-in-one'ami, czy, czy dobrze się montuje? Czy są jakieś problemy? Czy raczej wszystko, co pozytywne możesz powiedzieć?
Znaczy ALL-IN-ONE są yy, ogólnie przyjemne do montażu, ale też nie wszędzie się nadają, no bo ALL-IN-ONE to są dość ciężkie urządzenia. Tutaj jest zabudowany zbiornik, w splitach jeszcze jest zamontowany wymiennik, więc sama taka jednostka waży sto pięćdziesiąt kilo. Mm, co by jeszcze powiedzieć? ALL-IN-ONE to są idealne w kotłowniach, w których jest bardzo mało miejsca. Yy, wtedy możemy sobie wjechać takim urządzeniem, ono ma już praktycznie wszystko w sobie. Przeponę do ciebie, do zimnej wody trzeba zazwyczaj dołożyć, chociaż niektóre yy, ALL-IN-ONE to mają. No drugą wersją jest jeszcze ta sama jednostka z hydroboxem, no wtedy hydrobox jest dużo mniejszy.
I mamy wtedy zbiornik. Jeżeli próbujemy zbudować bardzo jakby skomplikowane układy z jakimiś solarami i innymi dodatkami, no to dużo łatwiej jest zrobić na hydroboxie, gdzie wpinamy sobie tylko do urządzenia, a resztę już możemy sobie budować sami. Ale jeżeli mamy prosty układ, w którym już nie dorzucamy nic na przykład do ciepłej wody czy jakichś dodatkowych elementów, no to w tym momencie ALL-IN-ONE jest bardzo fajnym rozwiązaniem i jest bardzo estetyczny.
E, powiedz mi, czy ALL-IN-ONE przyspiesza e, montaż e, w całej instalacji?
Zazwyczaj tak, choć nie zawsze. Choć nie zawsze, bo jeżeli mamy na przykład kotłownię, w której, że tak powiem, woda i centralne ogrzewanie są w dwóch różnych miejscach, no to wiadomo, że te podjazdy rurami trzeba robić z dalszej odległości, ale jeżeli mamy wszystko, że tak powiem, skompensowane w jednym miejscu, no to, to przyspiesza znacznie montaż. No i ułatwia też, że tak powiem, możliwość w kotłowni zrobienia czegoś więcej, bo tą lodówkę można by było nawet, że tak powiem, schować w jakąś wnękę i ją zabudować. Chociaż nie polecam, bo lepiej mieć dojścia do wszystkich elementów. No ale tak jak tutaj widzimy, zlikwidowaliśmy tylko jedną szafkę. Tutaj druga szafka, która jest, że tak powiem, będzie. Więc myślę, że to się tutaj ta pompa akurat bardzo fajnie wkomponowała. Jest to dość ciasno, ale wszystkie zawory są na, na wierzchu, żeby był jakiś do nich dostęp. No ogólnie instalacja, myślę, że jak będzie już końcowy efekt, to klientka będzie zadowolona.
E, e, jako że rozmawiamy dzisiaj o Mitsubishi, powiedz mi, bo montujesz jakby wiele modeli pomp, różne tak jak Thermateca najczęściej w tej chwili, ale Mitsubishi, Toshiba. Powiedz mi, czy lubisz montować Mitsubishi i co takiego jest, co wyróżnia go pośród, powiedzmy, kilkunastu marek pomp, które, które montujesz?
Znaczy tak, jeżeli chodzi o montaż Mitsubishi, jest bardzo przyjemny i bardzo przyjemne jest uruchamianie. Yy, w odróżnieniu od wielu pomp, Mitsubishi bardzo łatwo się odpowietrza, także po zalaniu yy, włączamy tylko pompkę obiegową na moment i układ mamy odpowietrzony. Nie ma z nią większych problemów. Druga rzecz jest taka, że yy, bardzo fajnie się reguluje system na, na płytce, jeżeli chodzi o uruchomienie, no to nie mamy zbyt dużo, że tak powiem, do wpinania. Tu wpinamy jakieś zawory trzydrogowe, pompki obiegowe dodatkowe. Na dole mamy czujniki i całą regulację pompy wykonujemy na tych dip switchach. Czyli jeżeli mamy układ z buforem, cyk, odpowiedni dip switch w lewo. Jeżeli mamy dodatkowe źródło ciepła, dip switch w prawo. Dlatego umożliwia to też, że tak powiem, Jeżeli się będzie klient bawił sterownikiem, no że tak powiem, to nie pozmienia zbyt dużo w układzie i pompa będzie mu pracować. Czasem w niektórych sterownikach klienci lubią sobie sprawdzić menu serwisowe.
Tak.
Później po pewnych zmianach pompa przestanie dobrze pracować, bo na przykład inne czujniki zaczną, że tak powiem, odgrywać rolę, nie? Druga rzecz, co jest bardzo fajna w Mitsubishi, bo sam mam Mitsubishi w domu, jest to, że ten sterownik jest bardzo prosty. Można w każdej chwili włączyć wodę, wyłączyć wodę, włączyć grzanie centralnego ogrzewania. Bardzo fajna w Mitsubishi jest również autoadaptacja, która uczy się domu. Mamy czujnik pokojowy plus krzywą ustawioną i z tych dwóch pompa ciepła zbiera sobie, że tak powiem, dane i po, powiedzmy, nauka tego y, trwa około tak tydzień. Po tygodniu już y, mamy, że tak powiem, święty spokój już z jakąkolwiek regulacją. Ustawiamy temperaturę w domu i nawet możemy sobie popatrzeć na licznik energii, że tam temperatura jest, że tam zużycie energii jest mniejsze po tej autoadaptacji. Tylko też trzeba sobie wziąć pod uwagę, że żeby licznik energii dobrze działał, to musi być licznik energii zewnętrzny.
Tak, oczywiście, że tak.
Bo wszystkie liczniki, które są w pompach, one zazwyczaj zliczają na bazie algorytmu z C O P.
Tak. Powiedz mi, e, czy możesz powiedzieć jakąś radę, poradę dla klientów, którzy decydują się na kupno pompy? Jak tak z swojego doświadczenia jako instalatora, e, na co mają zwrócić uwagę?
No, z mojego doświadczenia klient powinien zwrócić uwagę najpierw na to, jaki ma dom. Bo musimy wziąć pod uwagę, że mamy dzisiaj rozbieżności na pompy na R trzydzieści dwa, na propan. Ja jestem zwolennikiem mm, do domów, które są dobrze ocieplone, mają jakieś tam y, części podłogówki i nie wymagają wysokiego parametru. Jestem y, zwolennikiem pomp jednak na R trzydzieści dwa i głównie splitów. Natomiast y, tam, gdzie jest nam potrzebny wyśrubowany parametr, czyli tam około tych pięćdziesięciu, powyżej pięciu stopni, no to to już musimy zakładać pompy na przykład propanowe. No, które muszą być oczywiście monoblokami, nie?
No, trzeba tak, trzeba pamiętać, że pompy propanowe są na początku swojej drogi rozwoju, jeśli chodzi o instalacje domowe.
Tak.
I ta technologia z czasem będzie się zmieniała. No ale nie można wziąć i pompom propanowym e, jakby mm, przypisać łatki, bo jednak są to naprawdę też fajne pompy i też trzeba wiedzieć, że Mitsubishi też wypuściło pompę na propan, która się pojawi na jesień i pewnie zapewne ją też będziemy montować.
Tak. Tak, tak. Tak, tak, no po, to trzeba sobie, jeżeli klient kupuje pompę, musi się zastanowić, co chce. Jeżeli mamy dom, z którego, że tak powiem, wyjeżdżamy, jest to dom letniskowy i tak dalej, na pewno byłbym zwolennikiem założenia splita. Jeżeli nie mamy tych, takich sytuacji, mamy duży dom, możemy montować, że tak powiem, monobloki.
Yy, ale tak jak mówię, jak już mamy zakładać monobloki, to ja już bym był zwolennikiem jednak propanówek. I tak jak mówię, na małe instalacje, tam gdzie mamy dużą część podłogówki, jestem zwolennikiem splitów. Natomiast y, domy, gdzie mamy kaloryfery, potrzebujemy wysoki parametr, monoblok na propanie.
Powiedz mi, Kuba, kończymy tutaj instalować Mitsubishi i następna instalacja to gdzie i jaka pompa? Pamiętasz?
Z tego co wiem, to święta są, więc na ten moment będziemy kończyć. Natomiast y, sz, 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 szczawnica
Tak, i pompa Thermatec sześćdziesiąt, tak.
Thermatec sześćdziesiąt, czyli taka już, no taki dość duży sprzęt, no dwuwentylatorowy.
Tak, ale, ale, ale tam jest konkretny obiekt też, także.
Tak, tak, tam jest konkretny obiekt, no i
No dobrze, to w takim razie co? E, dziękuję panowie i kończcie, kończcie i, i po prostu spotykamy się na następnym montażu.
no my kończymy.
Na jakiegoś Thermateca do Was też podjadę, zrobimy jakiś fajny materiał.
Jak będzie blisko, nie?
Co?
Jak będzie blisko.
Jak będzie blisko.
Tatę dalekie nie jeździ.
No. No i w takim razie co? Pokazałem Państwu, jak wygląda montaż tak u nas pomp. Jak, jak widzicie, chłopaki są fajne, brakuje jeszcze Konrada z, z tej ekipy. Pozdrawiam go, bo jest, bo jest chory. No i w takim razie zapraszam na kolejne materiały. Gdyby się Państwu podobały ten, ten nasz materiał, proszę o jakiegoś lajka, o jakiś komentarz i oczywiście subskrybujcie nas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.